Dzień dobry, witam wszystkich na pierwszej gali MMA w Wyszkowie. PLMMA zagościło do Wyszkowa. Z nami są zawodnicy walki wieczoru, którzy będą walczyć o pas. Jest pan burmistrz. Chciałbym tutaj oddać głos panu burmistrzowi, który można powiedzieć jest gospodarzem tej konferencji, bo tutaj w Wyszkowie odbędzie się pierwsza gala PLMMA. Dlaczego PLMMA zawitało do Wyszkowa? Czy ludzie, mieszkańcy Wyszkowa interesują się sportami walki? Chciałbym oddać głos tu panu burmistrzowi.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Dlaczego gala w Wyszkowie? Bo jestem przekonany, że wspólnie stworzymy wspaniałe widowisko sportowe. Już od wielu lat sztuki walki w Wyszkowie są bardzo popularne. Staramy się je wspierać przez system dotacji gminnych, ale mamy również rzeszę w naszym rejonie kibiców sportowych. Jestem przekonany, że to właśnie wspaniała promocja i tej pięknej sztuki walki i również samego miasta jako dobrego organizatora sportu. Jestem przekonany, że będzie to dobre widowisko, że zadowolimy naszych kibiców, a wszystkim zawodnikom życzymy dobrej walki.
Chciałbym oddać tutaj głos zawodnikom z walki wieczoru, walka o pas w kategorii 84 o tytuł mistrza PLMMA. Walczył będzie miejscowy zawodnik Marcin Naruszczka i Krzysztof Sadecki, bardzo dobry zawodnik. Wiadomo, że Marcin jest miejscowy, ale tutaj pierwszeństwo ma gość Krzysztof Sadecki. Chciałbym udzielić mu pierwszemu głosu.
Dziękuję, dzień dobry. Nazywam się Krzysztof Sadecki. No i bardzo mi miło, że będę walczył tutaj w Wyszkowie z Marcinem właśnie o pas. No nic, mam nadzieję, że będzie to dobra walka i dam z siebie wszystko, żeby nie zawieść nikogo z fanów. To wszystko. Dziękuję.
Tutaj chciałbym, by teraz wypowiedział się Marcin Naruszczka, bo to dla niego jest pierwsza obrona pasa PLMMA. Wygrał pas z bardzo dobrym zawodnikiem z Grecji, który jest numer 1 w MMA w Grecji, numer 1 w Muay Thai w Grecji, więc super duże zwycięstwo dla Marcina Naruszczki. Teraz obrona pasa. Można powiedzieć, że obrona nieraz jest trudniejsza niż zdobycie pasa, więc dla Marcina Naruszczki tutaj proszę o głos.
Dzień dobry, witam wszystkich. No, tak jak tutaj wspomniał właściciel federacji, moja pierwsza obrona pasa akurat się złożyło, że w moim rodzinnym mieście w Wyszkowie. Bardzo się z tego powodu cieszę, z tego względu, że od jakiegoś czasu już się biję. Pochodzę tutaj z tych stron, gdzie jest mnóstwo moich przyjaciół, mojej rodziny, która na pewno wszyscy się zjawią na walce. Na pewno będzie walka ciężka, z tego względu, że przeciwnik jest, pomimo to, że jest, może nie ma zbyt wysokiego rekordu, MMA, jest doświadczonym zawodnikiem w innych sportach walki. No co mam więcej powiedzieć? No ja jak na każdej walce daję 100% siebie, 100% serca. Jeszcze walka jest u siebie, tak więc taryfy ulgowej nie ma. No więcej, no co więcej tu powiedzieć? No wszystko, żeby się wszystko się musi poukładać, tak jak ma to wyglądać, czyli musi być super dobra walka.
Gala MMA. Na tej gali będą walczyły również kobiety. Chciałbym oddać głos tutaj mieszkańcy, dziewczynie, zawodniczce, która mieszka w Wyszkowie, Paulinie Borkowskiej. Chciałbym, żeby ona się wypowiedziała, bo ona będzie tutaj reprezentowała kobiety z Wyszkowa. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam wszystkich. Co chciałabym powiedzieć? No, przygotowujemy się z trenerem Mateuszem do tej walki bardzo ciężko. Walka przed swoją publicznością, przed rodziną, przed znajomymi na pewno będzie dużym wyzwaniem, ale myślę, że z moją przeciwniczką damy fajną, dobrą walkę. I chyba wszystko.
Trener Pauliny, tu człowiek, który można powiedzieć stoi za organizacją tej gali, jest współorganizatorem. Tutaj chciałbym oddać trenerowi Pauliny głos.
Witam wszystkich. Co chciałbym powiedzieć? Paulina jest bardzo dobrze przygotowana na tą walkę. Na pewno da dobrą walkę. Życzę tutaj zawodnikom fajnej walki, dużo emocji będzie na pewno. Fajna promocja Wyszkowa. Będzie się działo na pewno. Dziękuję.
Tutaj zaprosiliśmy jeszcze zawodnika z Warszawy, Wojciech Orłowski. Jest to doświadczony zawodnik, reprezentant Nastula Okniński Team. Można powiedzieć połączenia dwóch najstarszych teamów w Warszawie. A Wojtek trenował wcześniej u mnie, teraz jakiś czas trenował Nastuli, a że ja i Paweł Nastula połączyliśmy siły, to trenuję teraz w naszym klubie i chciałbym oddać tutaj głos, można powiedzieć, takiemu barwnemu zawodnikowi, który na pewno zrobi fajne show przy wejściu i na walce. Wojtek Orłowski, proszę.
Dziękuję za dobre słowo, trenerze. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Mam nadzieję, że tak jak trener powiedział, dam dobre show nie tylko na wejściu, ale i na walce. Nie walczyłem długo w Polsce, od 2 lat mieszkam w Hiszpanii. Tam mieszkam, trenuję z jakimiś tam sukcesami, jestem aktualnym mistrzem Hiszpanii w grapplingu, więc z tego co wiem, mój przeciwnik również jest utytułowanym grapplerem, także wiadomo, czego będzie można spodziewać się w walce. Może sobie porywamy nogi. Jestem dobrze przygotowany, zapasy robiłem z Maciejem Balawanderem, który też tutaj jest, jest wicemistrz świata w zapasach. Myślę, że nadzieja polskiego MMA, bo wkracza w te progi szerokim gestem, także zapraszamy. No i co? Zapraszam wszystkich na galę, będzie dobre show, damy z siebie wszystko, myślę tak jak i ja, jak i reszta zawodników. Tyle, dziękuję.
Chciałbym właśnie tu wspomnieć o Macieju Balawanderze, który jest bardzo utytułowanym zawodnikiem. Wygrywał wielokrotnie Mistrzostwa Polski, startował na Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata i tutaj chcielibyśmy, Macieju, żeby się też pokazał tutaj do kamery. Pomaga w przygotowaniach naszego teamu, jeżeli chodzi o stronę zapaśniczą. Można powiedzieć, że MMA bardzo się rozwija, dlatego że najlepsi zapaśnicy, judocy, sportowcy wielu sportów walki wchodzą do MMA i MMA staje się sportem XXI wieku. Takim przełomem jest to, że Joanna Jędrzejczyk, mistrzyni świata UFC, jest teraz wybierana w plebiscycie na najlepszego sportowca roku przez Przegląd Sportowy i Telewizję Polską. Także MMA, można powiedzieć, staje się równoprawną dyscypliną, a przez to, że jest bardzo widowiskowe MMA, cieszy się coraz, coraz większym zainteresowaniem. Chciałem podziękować bardzo władzom miasta Wyszkowa i panu burmistrzowi, że chciał zorganizować, pomóc nam w organizacji gali w Wyszkowie, bo tak jak mówię, bez pana burmistrza i władz miasta ta gala by się nie odbyła.
Dziękuję bardzo. Jestem pod wrażeniem zawodników, to naprawdę utytułowani sportowcy, a tak bardzo skromni, ale też czuję, że bardzo zmotywowani, więc myślę, że my jako organizatorzy weźmiemy z nich przykład. Też jesteśmy bardzo zmotywowani, żeby stworzyć naprawdę dobre, na wysokiej poziomie widowisko sportowe. Mówimy pierwsza gala w tej formule. Mam nadzieję, że będzie to pewien początek dla kibiców, żeby mogli od czasu do czasu w Wyszkowie oglądać sztuki walki w tej formule. Dziękuję bardzo.
No i tym miłym akcentem kończymy tutaj naszą konferencję. Chciałem podziękować tym zawodnikom, którzy przybyli na konferencję, ale wielu zawodników nie przybyło. Marian Ziółkowski, który będzie walczył o pas z Jesusem Montero, zawodnikiem z Hiszpanii, nie mógł przyjechać, ale jest też jeszcze kilku innych zawodników, którzy ze względów takich, no teraz jest okres przedświąteczny i są różne tam wyjazdy, nie przyjechali na tą konferencję, ale będą tutaj i ta gala, można powiedzieć, że jest jedną z lepszych gal PLMMA, a może się okazać po tej gali, że będzie najlepszą galą do tej pory, dlatego że jest bardzo mocna rozpiska, bardzo dobrzy zawodnicy utytułowani. Nie wspominałem też, będzie Antoni Chmielewski, który ma 44 walki zawodowe, był dwa razy mistrzem KSW. Także można powiedzieć, że będzie tu świetne widowisko. Zapraszamy wszystkich kibiców, chociaż mogę powiedzieć, że już biletów prawie nie ma, więc <laughs> trudno będzie zapraszać. Już ci, co kupili bilety, to się zmieszczą do hali, a jeszcze kilka biletów zostało. Dziękuję bardzo. Zapraszamy na galę. Jeżeli ktoś nie będzie mógł kupić, nie zdąży kupić biletu, to zapraszamy do Orange Sport w telewizji Orange Sport. Będzie można obejrzeć galę PLMMA. Dziękuję bardzo.